W Halloween chodzi przede wszystkim o dobrą zabawę. Możemy przebrać się za kogokolwiek tylko chcemy. Za syrenkę, za wampira, za gwiazdy telewizji, gwiazdy sportu, gwiazdy tańca, muzyki. Naprawdę jest tego mnóstwo. Możemy się przebrać również za mnie albo za mojego ukochanego reportera Filipa Heisera, albo za kamerzystę mojego. Idziemy do mieszkań, pukamy, mówimy słynne cukierek albo psikus. Co jest, jeśli ktoś nam nie da cukierków? Obrzucamy dom jajkami albo klamki smarujemy pastą do zębów. W co się dzisiaj bawicie?
Halloween!
Halloween, a w jakie zabawy? Co teraz robiliście?
Mm, sam nie wiem.
Zgadamy,
A potem podobno macie rzucać do dyni. Jak ta zabawa wygląda?
Że jest kartka z dynią i że jest kartka, a na tej kartce namalowana dynia i y, jest wycięte oczy, nos, buzia i musimy w tym rzucić cukierek.
A, za kogo się dzisiaj przebraliście?
Ja się przebrałam za osobę, która się przed chwilą biła.
Z kim?
Nie wiem.
Bijesz dziewczynę?
Nie.
Nie. No to czemu mówisz, że z tobą?
Doniczką bił ją.
Tak.
A ty za kogo się przebrałeś?
Nie wiem, jakiś potwór.
O nie.
Na bok.
A ty?
Auto. Ja y, dostałam kulką w głowę.
Ale to jakiś specyficzny kostium, czy...
Nie, po prostu. Dostałam kulką. No.
Tylko głowa.
Za kogo się przebrałeś?
Za wilkołaka.
No, za ducha.
To chyba takie pospolite, znaczy bardzo słynne przebranie, co?
No, może tak.
Czy jednak koledzy się przebierali za coś innego też?
Mm, przebierali, mie- maski mieli ducha.
Czyli dużo osób było jako duch, tak? Widzę wszyscy w tą samą postać.
Śmierć. To jest postać hor- horrorowa krzyk.
A co ta postać horrorowa robiła?
Zabija. Zabijała.
Ludzi. Oglądaliście ten film?
Nie. Ja tak.
Straszny?
Trochę.
Za diabła.
Takie, takie kły? Za kogo jesteś przebrana?
Za diabła.
Za diabła. A ty?
Ja za nic nie jestem przebrany.
Za siebie, pokazałeś siebie, co nie?
Nie, tak.
Co robicie, gdy ktoś wam nie daje cukierków? Bo podobno się psikusy robi.
Nic, no bo...
No zostawiacie tak klienta bez niczego? To bez żadnych... Chyba powinniście przynajmniej jajkami smarować.
Po pierwsze nie mamy siły, żeby to nosić, a po drugie chcemy jak najwięcej przyjść, więc nie mamy Jak najwięcej cukierków.
Jak najwięcej cukierków.
Jak nie dadzą, no to cóż, bo <clears throat> moja, nie każdy ma w domu cukierki, tak, nie jest, to nie jest polskie święto, więc nie każdy jest przygotowany na taką okazję, że ktoś przyjdzie.
Dziękuję bardzo.
Proszę.
Powodzenia w dalszych poszukiwaniach cukierków.
Dziękuję.
Do widzenia.
Za kogo jesteście przebrane?
Za czarownicę. Za wampira.
A pani jako opiekunka, osoba towarzysząca.
Ja jako osoba, dokładnie, osoba towarzysząca.
Co robicie, gdy ktoś nie chce dać wam cukierka? Bo podobno jakieś są psikusy, obrzucanie jajkami. Co macie przygotowanego?
Ta, to, pastę do zębów.
Na klamkę.
Aha.
Kolorową taśmę na drzwi.
Coś jeszcze?
Generalnie to podstawowe.
Różne. Papier toaletowy.
Skończył się.
No.
Czy już jakieś domy były obrzucone?
No.
No były. <laughs> Nie wszyscy są tacy szczodrzy,
Czyli, poz czyli pozdrawiamy osoby, które zostały obrzucone, bo to...
które się nie chcą bawić.
Dziękuję bardzo i udanej imprezy.
My również. My również pozdrawiamy.
Wycieraczki przewracaliśmy.
O, to coś nowego. To jeszcze nie słyszałem.
Wycieracz, wycieraczki przewracaliśmy.
Coś jeszcze?
Hmm. Nie.
Klamki pastą na przykład, albo...
No właśnie, nie mieliśmy pasty.
A jajkami drzwi?
Nie.
Też nie.
Nie.
Co robicie?
Zbieramy cukierki.
A. Chciałem się zapytać, co robicie, gdy wam nie dadzą tych cukierków?
Robimy psikusy.
Psikusy. No ja mam ketchup.
A to się wtedy...
Wtedy bierze albo domestos, albo ten płyn do naczyń.
Ketchup,
Keczupy albo jajka.
Pastę do zębów, papier toaletowy.
Zależy.
Dokładnie tak.
Dużo było takich mieszkań, gdzie tak...
E, no, niektórzy nie otwierali, a patrzyli.
Dużo. No chyba z dziesięć.
Czyli jajkami, keczupem.
Obsmarowywanie klamek.
Rzucanie jajkami po drzwiach.
To znaczy?
To znaczy...
Mm.
Nie.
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 Teraz, teraz powiedz, że nie prosto do tej kamery, że nie rzucałaś jajkami.
Nie rzucałam jajkami w drzwi osób, które nie dały mi cukierków.
I tu się zgadzam.
Redakcja Chojna dwadzieścia cztery kropka p l to nasza wielka rodzina. Zobaczymy, co robi nasz wujek Paweł, nasz ojciec założyciel. Czy da nam cukierki? Czy będziemy musieli mu zrobić psikusa? Nagrywaj cały czas.
Wywalać mi stąd zabobony, tu.
Cukierek albo psikus.
To wybieram psikus. Cukierki tam. Proszę, macie. Proszę.
Do, dosta-
Proszę, po cukierku.